Z jednej strony jestem za chudy i muszę więcej jeść, a z drugiej strony jestem za gruby i muszę mniej jeść. Pączek chyba nie ma takich rozkmin. Nie gryzaj. Nie gryzaj, lizaj, ała. O, tak. Nie gryzaj, nie gryzaj. Nie! Hmm? Ciekawe, jakie rozkminy egzystencjonalne ma teraz Ula. To gdzie ten kanał na YouTube?
Miałeś zadać inne pytanie.
Ale zadałem takie.
<laughs> Serio.
<laughs>
Chudy jestem, za gruby. Na, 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 prima ballerina.
Mam w sobie pierwiastek kobiecości i się go nie wstydzę.
Pierwiastek. <laughs>
No może dwa.
Pierwiastek.
Ciekawe, co robi Damian. Co tam?
Pracowity dzień.
No wiem.
Can I borrow?
That one?
Yes.
Which one?
This one.
That's the really nice one. Ginny tak posprzątała, że muszę po niej poprawiać, ale bardzo ją lubię, więc luz. Bo poprawiam. Co się cieszysz, głuparku? Co robisz? No i gdzie myślisz, że tu cię... Chciałem oficjalnie podziękować Pawłowi za to, że bezinteresownie przywiózł kabanosy z Polski, które jadł Pączek, Alwin i ja.
To były kabanosy tylko dla Pączka. No i dla Alwina.
Idziemy sprawdzić, czy da się wysłać widokówkę z poczty tutaj i czy w ogóle mają widokówki. Poczta. Do you have a postcard?
For Valentine's?
For Valentine's.
No.
Mają widokówki, ale te 15 peso wysłanie takiej widokówki 40 peso większy, okej, dziękuję bardzo. Czyli 15 peso za wysłanie widokówki. Pomyślimy, co z tym tematem zrobić dalej.
Papa!
<laughs> Pamiętacie kolesia od Papa?
Papa!
Have fun, my friend.
Thank you. Papa!
Papa dostał hajs, ale chciałby od każdego jeszcze dostać dwie dychy, bo wyciągał ręce do uli też. A my lecimy do Daksy, pokażę wam fajną restaurację. Jaka obsługa! Dała radę dziewczynka. Jak już jesteśmy, to pokażę wam przy okazji miejscówę tutaj tych dzieciaków. I just wanna see your place. A to se z nimi przykucnę. Bye bye. No bez pokazania tak zacnej chaty by się nie obyło. Oh my god, tego jeszcze nie grali. Tyle obrzydliwych plakatów. Bye bye. Okej, idziemy do Daksy, zjemy sobie coś dobrego i pokręcimy. Jesteśmy w Daksie. Zanim wam pokażę to bardzo fajne i oryginalne miejsce w stylu native, czyli w takim filipińskim, tradycyjnym stylu jakby, chciałem powiedzieć o tym adresie, którego no nie ma, braku nazwy ulic i numeru domu, bo dosyć sporo osób pytało się, okej, a co z ludźmi, którzy do ciebie przyjeżdżają, jak im wytłumaczysz, lub co z paczkami? Jeżeli chodzi o paczki lub listy, to podaje się kod pocztowy, który jest, podaje się imię i nazwisko właściciela domu, no i często jeszcze dopisuję, że mój dom jest naprzeciwko Rene Peanuts, czyli takiej rodzinnej fabryki produktów orzeszkowych. I to przeważnie wystarczy. Jestem za barem i robię statyczne ujęcia alkoholi. Dynamiczne też.
Dosyć fajnym odkryciem, jakiego dokonałem mieszkając na rajskiej wyspie, jest to, że tak naprawdę nie trzeba mieć super dużo pieniędzy, żeby żyć jak król, powiedzmy, i sobie chodzić po fajnych miejscach. I można pójść na przykład do ekskluzywnej restauracji lub resortu, kupić sobie kawę, szejka, browara, cokolwiek i siedzieć tam kilka godzin w pięknych okolicznościach przyrody i jakby ekskluzywnych warunkach, a potem można sobie wrócić do swojego na przykład szałasu. Timelapse musi być. Taki pączek, tylko inny.
Ty czekaj, koleżko, tu jest ryż.
O. A to jest Bartek. Bartek ma iPhone'a.
I robi ładne zdjęcia.
Widziałem jego zdjęcia z Ukrainy, wyglądały jak z Gotham City. Nie wiem, jak to zrobił. iPhone dobre zdjęcia robi. Zanim przyleciałem na Filipiny i zamieszkałem na małej wyspie, nie wiedziałem, że odpływy i przypływy są codziennie. Tutaj na przykład odpływ i przypływ dwa razy dziennie. Dwa razy dziennie odpływ, dwa razy dziennie przypływ. I to się zmienia wraz z sezonami. Korzystając z okazji bycia w magicznym oknie, czyli przy zachodzie słońca, chciałem podziękować wszystkim tym, którzy wpłacali pieniądze za pomocą PayPal i nie tylko. Jestem wam ogromnie wdzięczny. Do tej pory wpłynęły prawie 3000 zł, co jest dla mnie po prostu mega szokiem. Kupuję GoPro 4 Black i już wiem, po co to się stało. Dzięki.
To say we're just too far away from being close together from the start. We tried to talk it over, but the words get in the way. We're lost inside this lonely game we play. Thoughts of leaving disappear each time I see you.